tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty. Moje pierwsze kroki. Nagrane na kasecie V H S. dwa tysiące jedenasty. Moja studniówka, którą mam nagraną na płycie D V D. dwa tysiące dwudziesty pierwszy. To ujęcie. Po tylu latach doszłam do wniosku, że jakość jest mierzona miarą czasu. W dobie konsumpcjonizmu liczymy na to, że drogi i markowy sprzęt zrobi za nas wszystko. Kamera czy aparat sam nagra świetny materiał. Tylko włączę i wyłączę. Koniec pracy. Wiesz co? Mamy prawo tak myśleć, bo marketing tych marek jest niesamowicie przekonujący. Wszystko może być zrobione za nas, bez nas. Najgorsze wcale nie jest to, że wydałam kupę kasy na sprzęt, który nie działa tak, jak miał działać. Najgorsze jest to, że jeżeli to nie sprzęt ma wpływ na jakość mojego filmu, to co? Za autorytet obieramy sobie ludzi, którzy tworzą niesamowite filmy. Sam Kolder, Peter McKinnon, Matt Como, Andreas Hem. Marzymy o tym, aby robić filmy jak oni. Sekret ich sukcesu, który tak naprawdę nie jest sekretem, to praktyka, nieustanne zdobywanie nowej wiedzy i obserwacja. Jakość filmu to historia. Zbuduj własną historię, stwórz swój świat i pokaż go innym. Wystarczy kartka i długopis. Ja właśnie tak napisałam tą historię, którą teraz oglądasz. Zaplanuj, przemyśl, wyobraź to sobie i wróć do tego na kolejny dzień.
Jakość filmu to obraz, a dokładnie mówiąc znajomość zasad, które rządzą się filmem i fotografią. Perfekcja zaczyna się od techniki, czyli podstaw ekspozycji i kompozycji obrazu. Nauka może brzmieć odpychająco, ale gwarantuję Ci, że każdy wielki zna na wylot te podstawy. I też był albo była na miejscu, w którym może jesteś teraz Ty. Jakość filmu to dźwięk. I nie tylko to, co słyszysz, mój głos, głos lektora, off, czy jakąś rozmowę, to też efekty dźwiękowe. Pozwól swojemu odbiorcy wejść w świat, który tworzysz. Jakość filmu to czas, który jesteś w stanie poświęcić na planowanie, próby, naukę, montaż i porażki, które wymagają refleksji i siły, aby iść naprzód. Nie poddawaj się nigdy, bo każde potknięcie uczy cię lepiej niż jakikolwiek kurs, szkolenie czy tutorial. Jakość filmu to sprzęt. Oczywiście, że sprzęt ma wpływ na jakość filmu. Matryca, klatkaż, stabilizacja, praca w małym świetle. Tego jest naprawdę dużo. Ale to nie cena świadczy o jakości, tylko umiejętność pracy z własnym sprzętem. Jeden z moich pierwszych filmów nakręciłam na kasetę, a zmontowałam ten film w Pinnacle Studio. Za projekt filmowy dostałam szóstkę w trzeciej gimnazjum, czyli jakość mojego filmu została oceniona na najwyższą możliwą ocenę. Postęp i czas w pewnym sensie wymuszają na nas aktualizację sprzętu, zwłaszcza jeżeli chcemy być na bieżąco z obecnymi standardami. Ważne jest, aby w tym wszystkim się po prostu nie zatracić i nie gonić za nowinkami bez końca. I moja najcenniejsza rada, jaką mogę się z Tobą podzielić w temacie jakości filmu, to zanim zaczniesz oczekiwać, daj coś od siebie. I mam tutaj na myśli czas. Poznaj swój obecny sprzęt na wylot, jego wady i zalety. Obądź się z nim. Postaw na jakość i rozwijaj się.
I co, może twoją wymówką na kręcenie filmów być, hej, ja nie mam sprzętu. No to mam tutaj na to rozwiązanie, dlatego że cyfrowe kropka p l zorganizowało konkurs, w którym do wygrania jest sprzętu filmowego za dwanaście tysięcy złotych. Są jeszcze nagrody dodatkowe, ale o tym więcej możesz poczytać na stronie w w w kropka pimp my channel kropka p l, bo to właśnie pod tym hasłem Pimp My Channel odbywa się cała akcja. Aby wejść do konkursu, wystarczy, że nakręcisz krótki film, w którym opowiesz, dlaczego to właśnie ty powinnaś lub powinieneś wygrać tą nagrodę, ten sprzęt. Więcej szczegółowych informacji jest na stronie, więc koniecznie tam wpadnij. A jeżeli uważasz, że twoją barierą do kręcenia fajnych i jakościowych filmów jest brak wiedzy, no to koniecznie obczaj mój kurs, który nazywa się Filmowiec w dwadzieścia jeden dni. Linki do wszystkiego znajdziesz w opisie. A w tym odcinku to już wszystko i widzimy się w kolejnym. Cześć!